Czytanie z księgi proroka Aggeusza. W drugim roku rządów króla Dariusza, dnia 21 miesiąca siódmego, Pan skierował te słowa do proroka Aggeusza. Powiedz to Zorobabelowi, synowi Szealtiela, namiestnikowi Judy, i arcykapłanowi Jozuemu, synowi Josadaka, a także reszcie ludu. Czy jest między wami ktoś, kto widział ten dom w jego dawnej chwale? A jak się on wam teraz przedstawia? Czyż nie wydaje się wam, jakby go w ogóle nie było? Teraz jednak nabierz ducha, Zorobabelu, mówi Pan. Nabierz ducha, arcykapłanie Jozue, synu Josadaka. Nabierz też ducha cały ludu ziemi. Pracujcie, bo ja jestem z wami, mówi Pan zastępów. Zgodnie z przymierzem, które zawarłem z wami, gdy wyszliście z Egiptu, duch mój stale przebywa pośród was. Nie lękajcie się, bo tak mówi Pan zastępów. Jeszcze raz, będzie to jedna chwila, a ja poruszę niebiosa i ziemię, morze i ląd. Poruszę wszystkie narody, tak, że napłyną kosztowności wszystkich narodów i napełnię chwałą ten dom. Do mnie należy srebro i do mnie złoto. Przyszła chwała tego domu będzie większa od dawnej. Na tym miejscu ja udzielę pokoju, mówi Pan zastępów.